Witajcie, moi drodzy, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym materiale chciałem pokazać Amazonkę na łuk. Tydzień temu prezentowałem Wam Amazonkę, gdzie była w fazie rozwoju, miała 21 poziom. Obecnie tutaj tą postać dość mocno rozwijam i pokażę Wam, który ma tutaj level. Obecnie, słuchajcie, mam już 43, czyli dość duży postęp względem tamtego tygodnia. Powiem Wam, ostro jadę w zręczność, w siłę, żywotność póki co chwilowo zaniedbuję. No i tutaj jeśli chodzi o ekwipunek, to już, słuchajcie, mam to, co tydzień temu Wam omawiałem, czyli mam już na sobie twarz Wilhelma, uskrzydlony hełm, daje plus 30% do szybkości odzyskania równowagi, plus 35% szansy na druzgocące uderzenie, plus 15% do szansy na zabójcze uderzenie, plus 120 do obrony i plus 15 do siły, więc ten cel, słuchajcie, udało mi się już osiągnąć. Gram już na poziomie koszmar. Normal poziom już przeszedłem. Teraz czas na koszmar i powiem Wam, ten hełm doskonale się sprawdza. Wrogowie bardzo szybko tutaj padają, a to właśnie za sprawą tego, że jest 35% szans na druzgocące uderzenie. Bardzo cenię sobie ten hełm i już go mam tutaj na sobie. Kolejny łuk, który mogę już tutaj mieć, używać, to jest, słuchajcie, dokładnie ten sam łuk, który omawiałem dla Was tydzień temu, czyli Kuko Shakaku cedrowy łuk, plus 3 do umiejętności łuku i kuszy, wystrzeliwuje eksplodujące strzały lub bełty, plus 50% do szansy na przeszywający atak, plus 177% do obrażeń, dodaje między 40 a 180 obrażeń od ognia i plus 3 do umiejętności strzała z popielenia. Powiem wam, bardzo fajny łuk, szczególnie jego zwykłe strzały wzbogacone są o to, że wystrzeliwuje eksplodujące strzały i daje to obrażenia powierzchniowe. Już nawet zwykłe strzelanie tym łukiem jest świetne, także jak uda wam się wydropić ten łuk, to jest naprawdę fajny, polecam go używać. Jeśli chodzi o pancerz, to na koszmar sobie dałem, słuchajcie, słowo runiczne dym, Nevlum. Daje mi to przede wszystkim plus 50% do wszystkich odporności. To, słuchajcie, bardzo ważne. Odporności tutaj nasza Amazonka tutaj bardzo potrzebuje, a na tym poziomie jest jak na lekarstwo, więc udało mi się to zdobyć. Oprócz tego, słuchajcie, buty tutaj dałem sobie jednak inne niż te, które omawiałem tydzień temu. Takie sobie mi się wylosowały. Odporności na zimno, błyskawice, ogień. Skraca czas działania zamrożenia o połowę. To jest bardzo ważne. Czasem wrogowie mnie zamrażają, także o połowę tylko trwa efekt zamrożenia. Oprócz tego mi daje plus 20% do szybkości poruszania się, plus 7 do zręczności i wam powiem, chyba te buty zostaną. One są tutaj bardzo dobre, chyba je sobie tutaj zostawię.
Jeśli chodzi o biżuterię, to prezentuje ona się tak. Dwa many wykradzione za każde trafienie, plus 30 do many odporności na ogień, plus 60 do skuteczności ataku. A jeśli chodzi o drugi pierścień, to jest też do odporności na błyskawice, trucizny. Pierścienie to chyba sobie jeszcze tutaj wymienię, póki co to mam takie. Jeśli chodzi o amulet, to prezentuje się on tak. Daje trochę odporności na ogień, do many, do zdrowia, plus 1 do maksymalnych obrażeń i plus 8% do szansy na zdobycie magicznych przedmiotów. Też tutaj ten amulet ulegnie wymianie. Jeśli chodzi o rękawice, to wygląda to tak. Odporność na zimno, błyskawice, też na zdobycie magicznych przedmiotów, 5% szansa rzucenia trzeciopoziomu klęcia Nowa Mrozu przy otrzymaniu trafienia i plus 1 do zręczności, także słuchajcie, postać już jest mocniejsza niż dawniej. Jeśli chodzi o umiejętności, to wam powiem, jadę tutaj ostro w ostrzał. Słuchajcie, ostrzał jest świetny, żeby go porównać, to jest tak jakby karabin maszynowy. Po prostu Amazonka naprawdę tutaj bardzo szybko wystrzeliwuje te strzały, wrogowie giną w mgnieniu oka. Póki co to jest świetnie, zobaczymy, jak będzie na piekle. Piekło to będzie taki poziom już, taki egzamin ostateczny z tej umiejętności. Póki co ta umiejętność sprawdza się świetnie. Warto tutaj rozwijać pozostałe umiejętności, między innymi strzała kierowana oraz strzał seryjny, gdyż daje to, słuchajcie, premię do ostrzału. Także to warto pamiętać, te dwie pozostałe umiejętności tutaj warto rozwijać, żeby wzmocnić ostrzał. I ostatni poziom, jak będziemy już na piekle, to warto, słuchajcie, rozwijać tę oto umiejętność magiczna strzała, gdyż tutaj zadaje dodatkowo obrażenia magiczne. Także to jest bardzo ważne, jeśli nam się trafi wróg, który jest odporny na ataki fizyczne, to magiczna strzała warto rzucać w tego wroga, bo wtedy dany wróg otrzymuje obrażenia. Także magiczna strzała, ale to dopiero na piekle warto rozwijać. Jeśli chodzi o pozostałe umiejętności, tutaj pasywne i magia, wszystko po jeden. No i tutaj Walkirię, słuchajcie, zamierzam tutaj też wymaksować tą umiejętność, bo Walkiria bardzo pomaga. To wam może pokażę. To jest to dodatkowy wojak na polu bitwy. Tak się on oto prezentuje. Także słuchajcie, jest, zawsze wspomaga podczas walki. Jeśli chodzi o najemnika, tydzień temu wam mówiłem o Łotrzycy. Jednak wam powiem, wszystko co sobie tak dokładnie przestudiowałem i jednak wybrałem najemnika z aktu drugiego. I to wam powiem ze słowem runicznym, słuchajcie. Słowo runiczne, słuchajcie, to jest olśnienie.
Przede wszystkim zapewnia mi tutaj stałą manę. Mój bohater, słuchajcie, co ma cały czas dopływ many, nigdy nie narzekam na manę. Oprócz tego dałem sobie tutaj dym. Tylko widzę, że będę musiał jeszcze tutaj w siłę tutaj muszę kilka punktów, ale to mój najemnik musi tutaj trochę sobie polevelować. Mam siłę 122, a jest wymagane 125, więc widzę, że będę musiał jeszcze trochę poekspić. Jeśli chodzi o hełm, dałem mu póki co taki, na pewno go zmienię. 5% szansa rzucę trzecim zaklęcia nowa mrozu przy otrzymaniu trafienia. Także tak się prezentuje tutaj moja postać. Tak jak mówię, wam powiem, fajnie się gra. Tydzień temu, jak widzicie, uczyniłem tutaj spore postępy. I dajcie znać w komentarzach, jak wam się widzi ta postać, czy tutaj według was wybrałem dobrego najemnika, czy może polecalibyście mi zmianę. Ja uważam, że póki co z tym buildem gra mi się świetnie. No i tutaj na koniec tego materiału wam pokażę może krótki spacer tutaj na level hrabiny. Zdobędę dla was tutaj kilka tutaj run, zobaczymy, jakie one będą i dajcie znać w komentarzach. Także ja już się będę z wami żegnał. Następny odcinek będzie w przyszłym tygodniu. Myślę, że o tej samej porze w sobotę. Mam nadzieję, że już dojdę do tego ostatniego poziomu zwany piekłem. Zobaczymy tutaj. Póki co gramy się świetnie. Moi drodzy, teraz także tutaj komentarze tutaj na bok. Teraz zobaczcie, jak ta postać sprawuje się w praktyce. Także moi drodzy, do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam do oglądania.
No także, moi drodzy, sami widzicie, że Amazonka idzie jak burza, jak przecinak. Słuchajcie, wrogowie padają jak muchy, prawda? I nawet udało mi się fajną, fajną runę zdobyć, runę Shael. Także, moi drodzy, jeśli ten materiał wam się podobał, proszę was o lajka, komentarz. Nowi widzowie, jeśli mnie oglądacie, proszę was o subskrypcję. Powiem, świetna gra, gra mi się to fajnie do dzisiaj. Także, moi drodzy, do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!